Ostatnio bardzo często się mówi o tak zwanej eugenice. Eugenika, ten termin został wprowadzony w dziewiętnastym wieku przez kuzyna Darwina, przez Galtona. On zauważył, że te warstwy społeczne, które można określić jako bardziej wartościowe, jak to określał, mają mniej dzieci niż te pośredniejsze. W związku z tym stwierdził, że trzeba by zrobić wszystko, żeby ta arystokracja społeczna miała więcej dzieci. To określono jako eugeniką pozytywną. To znaczy my nie dyskryminujemy tych gorszych, tylko staramy się, żeby tych lepszych było więcej. Każdy, kto temu się przyjrzy, temu problemowi, widzi, że to tak nie można promować kogoś, nie wprowadzając dyskryminacji, upośledzając innych. Natomiast to była taka bardzo łagodna forma eugeniki. Ona zyskała bardzo dużą, duży rozgłos i duże bardzo poparcie społeczne. Oczywiście wtedy było wiadomo poparcie arystokracji, bo pokazywała, że to arystokracja jest tą warstwą lepszą. Ale to poparcie rosło i to, co było bardzo charakterystyczne dla wszelkich ruchów społecznych, już można nazwać eugenicznych, to to, że zawsze zyskiwało poparcie uczonych. I na przykład szczyt takiej eugeniki możemy notować na okresy, na okres międzywojenny, kiedy pojawiało się bardzo dużo głosów uczonych, którzy twierdzili, że należy coś zrobić, żeby nie doprowadzić do degeneracji gatunku człowieka i wprowadzić te metody eugeniczne. Już bez większych ograniczeń nawet próbowano mówić o eugenice tak zwanej negatywnej, to znaczy eliminować tych, którzy nie są warci tego, żeby żyć. Już Państwu się zapewne kojarzy, że jesteśmy o krok od nazizmu, ale jeżeli sobie ktoś przypomni albo zajrzy do dyskusji w procesach norymberskich, to prywatny lekarz Hitlera bronił się w procesie norymberskim tym, że cała ideologia, którą oni głosili, propagowali i wprowadzali w życie, to była ideologia człowieka, laureata Nagrody Nobla, twierdził Amerykanina, tak naprawdę to był Francuz, Carrel, Alexis Carrel, który napisał taką książkę Człowiek, istota nieznana, w której dowodzi, że już wiemy, jak, co to jest człowiek, jak należy robić, żeby nasz gatunek był coraz lepszy i nawet wspomina o komorach gazowych.
Te ruchy były na tyle mocne, że na przykład w tym okresie było bardzo popularne imię Eugene, na przykład w Stanach Zjednoczonych. Eugeniusz, czyli dobrze urodzony. W tej chwili taką furtką do eugeniki jest in vitro. To jest bardzo mocne narzędzie eugeniczne, dlatego że przy in vitro możemy prowadzić selekcję zarodków nie tylko na oko, czy on jest lepszy, czy gorszy ten zarodek, tylko można wykonać badanie genetyczne zarodka przed implantacją i na przykład stwierdzić, że ma jakiś defekt genetyczny, albo stwierdzić, że nie ma takiej cechy, jakbyśmy chcieli, żeby miał, więc tego poszukajmy w innych zarodkach, bądź jeżeli mamy duży nadmiar zarodków, to możemy te zarodki poddać badaniom genetycznym i doprowadzać do implantacji tylko te, które chcielibyśmy, żeby się urodziły, albo które w naszej ocenie są warte tego, żeby się urodziły. Tylko czy ta ocena będzie poprawna? Już nie mówiąc o tym, czy będzie etycznie poprawna, czy tylko zgodna z modą, aktualną modą.